Sprawdźmy wiedzę ziomeczka Lukiego Poland. Zasady są bardzo proste. Mam pięć kartek, losuję pan trzy i przynajmniej dwie dobre odpowiedzi równa się nagroda i to fajna, bo sam ją projektowałem.
Okej, dobra. Raz. Dajmy z...
I prosiłbym jeszcze czytać pytanie na głos, żeby widzowie również wiedzieli, jakie jest pytanie.
Dobra. Przepisy gry w piłkę nożną. Zawodnik wykonuje rzut karny, a ponieważ jest freestyle'owcem, to piłka odbija się od chorągiewki w narożniku boiska i wpada do bramki. Czy gol zostanie uznany? Uu. Tak, zostanie uznany.
Jest to dobra odpowiedź.
Tak, bo to jest, no to jest jakby nie było tej chorągiewki, prawda?
Tak.
Kładziemy tutaj Kubuś. Cyk. Ścieżka kariery. Jaki to zawodnik? Ojej. Udinese Calcio, e, Empoli, Napoli, Inter Mediolan. Zieliński?
Jest to dobra odpowiedź.
Ojej, strzelałem. Naprawdę strzelałem. Mówię Napoli, Mediolan, nie może być nikogo innego. Okej. No i teraz trzecie. Jaki to klub? Zgadnij po czterech faktach. Data założenia trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset szósty rok. Barwy biało-czerwone. Mistrz Polski pięć razy. Maskotka Lajkonik. Czy to jest Wisła Kraków?
Jest to...
To jest Cracovia?
Tak.
Ja Wisłę podałem. O, zjedzą mnie w Krakowie. Dobra, to była Cracovia. Dobra, super.
Gratuluję, trzy na trzy dobrych odpowiedzi i tak jak zapowiadałem, jest i nagroda. A nagrodą jest ręcznik szybko schnący.
O kurczę, bardzo Ci dziękuję. <laughs> Ziomeczka zrobiłeś. Piękna sprawa. Poczekajcie, muszę to pokazać. Mam nadzieję, że będzie widać w obrazku. Podejdziemy. Spróbujemy to pokazać. Bardzo Ci, Kuba, dziękuję. Fajnie, że przyjechałeś, bo nie wiem, czy ziomeczki wiecie, ale Kuba przyjechał tutaj specjalnie z tatą, za co Wam bardzo dziękuję, bo jesteśmy teraz na pierwszym historycznym obozie Ziomeczek Camp i teraz ziomeczki przyszły. O, żeby się przywitać. No i pięknie. Dzięki Wam, ziomeczki. Kubuś, dziękuję bardzo.